Siemaneczko, witam Was na kolejnym update'cie z Pets Go i słuchajcie, tym razem mamy drugą część żelkowego update'u, mamy nowych kilka upgrade'ów odnośnie żelków. Ja już praktycznie wszystkie wykupiłem, tylko zaraz wykupimy razy 25 Jelly Multiplier i będzie na tyle wszystkiego. Słuchajcie, mamy razy 5 lucka, co jest naprawdę mega OP i staramy się teraz na tym update'cie koniecznie zdobyć huge'a. Mamy już więcej poziomów niż 200, nie wiem, czy dochodzi nam do 300, czy nie, ja sobie szybko spauzowałem. Zaraz sobie na odcinku zobaczymy, czy 300, czy jest jeszcze więcej, jak to z tymi rebirthami będzie. Myślę, że tutaj zaraz nawet nam się tutaj na pewno coś ogarnie. I słuchajcie, co mamy jeszcze w międzyczasie? W międzyczasie mamy możliwość ulepszania potek, słuchajcie, jelly, więc ja już sobie zrobiłem jelly Luck Potion trójeczkę. Mamy Merchanta, w którym możemy mieć jakieś tam lepsze rzeczy, lepsze nagrody. Czekałem, bo coś mi tutaj wyrzuciło z tego Merchanta. A nie, dobra. Czyli mamy faktycznie, słuchajcie, rebirth na 300 teraz, więc jest stówka więcej. Zobaczymy, czy będzie równało się to z jakimiś dużo lepszymi nagrodami, czy nie. Jak widać na razie to takie standardowe, jakieś tam seryjne dosłownie itemy lecą, nic na razie ciekawego. Zaraz skupimy się też na nowych potkach, na nowych możliwościach, które nam tutaj ten update dał, ale wiecie co, widzę, że chyba ten rebirth to taki jest ultra totalnie no mega słabiutki i chyba nic mądrego tutaj na nim nie zobaczymy. Dobra, co mamy ciekawego? Słuchajcie, ciekawego mamy to, że mamy nową potkę, znaczy potka, która jest Jelly Instant Luck Potion, czyli plus 10 milionów procent Jelly Lucka, kiedy rolujemy. Także to będziemy sobie za chwilę odpalać, to będziemy sobie odpalać. Słuchajcie, zapraszam na kolejny odcinek, gdzie będziemy sobie otwierać około 30 tysięcy skrzynek. Ja jeszcze troszkę ich dozbieram do tych 30 tysięcy i będziemy robić opening z 30k skrzynek, będziemy robić oczywiście opening z Crystal Kluczy, które sobie będę musiał kupić. I za chwilę zrobimy sobie ten tutaj opening i słuchajcie, co jeszcze ciekawego doszło. Doszło to, że mamy nowego Game Passa za chyba 1200 Celestial Luck, oczywiście mam go już wykupionego. Mamy Forever Packa, który na pewno mi się przyda, bo na dzień dobry mamy prawie 300 gemów za 50 robuxów, więc to sobie kupujemy na pewno na starcie, bo to na pewno dla nas będzie korzystne, tym bardziej, że będziemy robić, słuchajcie, opening ze skrzynek, więc już będziemy mieli 30 więcej. Dobra, otwieramy to, otwieramy to, mamy Jelly Coin Potion trójeczka, mamy Rainbow, to już takie słabsze rzeczy. Myślę, że na razie sobie odpuścimy, nie wiem, co tam dalej będzie. Ewentualnie, dobra, możemy kupić sobie jeszcze jednego, te potki nam się też akurat przydadzą. Tu mamy jeszcze raz 50 gemów, zobaczymy sobie, co będziemy mieli. Słuchajcie, dalej mamy jeszcze Jelly 3 poteczki, także to nam się też na pewno super przyda. Tu mamy, słuchajcie, no nie powiem, że się nie opłaca, bo 624k za 100 robuxów, więc kupimy sobie jeszcze raz to. Mam nadzieję, że nam się to wszystko kiedyś tam zwróci w tej gierce, bo na razie nawet nie chce nam huge'a oddać. Dobra, dopalamy wszystko tutaj, co mamy darmowe. Mamy kolejnych 9 10-milionowo procentów. Mamy Jelly Luck trójeczki, to jest naprawdę mega OP, także dobra, ostatni raz już kupujemy, bo to mi się akurat przyda, bo te potek no dużo trzeba mieć, żeby zrobić trójkę, więc to sobie też na pewno wciągniemy. Przy okazji wpadną na gemy, jeszcze raz 10-milionowe, jest po prostu ich strasznie dużo. No nie powiem, że to też by nam się nie przydało, bo mamy tutaj 200, 200, ale dobra, na razie odpuścimy, później sobie przemyślę, słuchajcie. Mamy też tutaj możliwość tańszego wykupienia sobie lucka. Dużo go nie kupimy, ale troszeczkę możemy go sobie tutaj podkręcić, żebyśmy mieli no troszkę większe szczęście na tego huge'a, bo w końcu chcielibyśmy tego huge'a zdobyć. Mam nadzieję, że nam się uda. Myślę, że sobie zrobimy standardowo razy 8. Zawsze to jest 8 razy większa szansa. I myślę, że na tyle nam na razie wystarczy. Szkoda troszkę tych Robuxów dalej tracić. Dobra, słuchajcie, i co jeszcze jest totalnie pay to win w tej gierce? Możemy recharge'a za 49 Robuxów robić. Możemy sobie zrobić, słuchajcie, na razie tutaj kilka tych potek. Nie wiem, czy mi się uda wycelować. Czekajcie, damy może jakieś tam tego, czego jest tutaj mniej. Będzie nam może łatwiej tutaj te trzy sztuki dołożyć, czy nie będzie nam łatwiej? Dwa i tutaj dwie sztuki jeszcze. Dobra, może się uda wycelować. Nie uda się, dobra. To zrobimy sobie tak, będziemy mieli 4 nowe potki i słuchajcie, no można zrobić sobie recharge'a, można sobie wtedy na nowo odpalić. Zobaczymy, jak to działa. No raz możemy sobie zrobić, zostanie nam równo 2K Robuxów, dobra. Po recharge'zie oczywiście wszystko fajnie, super, możemy sobie od nowa zrobić tego ile tam chcemy, więc możemy sobie zrobić tego dosłownie tam z 11-12 sztuk. Dobra, nie chcę mi się tutaj jakoś teraz tak ultra naprawdę celować, ale zrobimy sobie na razie 11. Będziemy mieli teraz naprawdę dużo, dużo potek, żeby coś z tego działać. 37 jelly, 69 instant, 1,5 miliona byśmy z tego mieli, ale zrobimy sobie z tego szybciutko opening. Odpalimy sobie wszystko, co się da, nie wiem, co ma jakiś tam większy wpływ, co ma tam mniejszy wpływ. Coś nam tutaj poleciało, 1 na 6,5 miliona, dobra, to nie jest jakoś tak rewelacyjnie super, ale odpalamy sobie wszystko, co się da, odpalimy sobie wszystkie owoce, odpalimy sobie je w shiny wersji. Zobaczymy, czy to nam coś tam tutaj w ogóle ciekawego dołoży. Dobra, i co mamy, słuchajcie, mamy na pewno jeszcze potki, odpalimy sobie no dwie lucky potki jelly, odpalimy sobie jedną lucky normalną, odpalimy sobie dwie gwiazdki. Dobra, to by było tyle z potek, więc to na potki owoce mamy. I sobie teraz szybciutko odpalamy, słuchajcie, i teraz co jest ciekawe, ostatnio wczoraj sprawdzałem i można było odpalić i te 2,5 miliona, i te 10 milionów. Nie wiem, czy to faktycznie zwiększa szanse. Odpalimy i zabiera obydwie, i te, i te zabiera, więc damy 5 tych, 5 tych. Damy na razie 5 tych Damy 5 tych oczywiście i damy 5 goldów, więc można i 2,5 miliona, i 10 milionów. Fakt, że wtedy dropi nam tylko jelly pety, ale no mam nadzieję, że powiększone szanse, że nie tracę ich na marne. Zobaczymy sobie, ile przy takim full pakiecie nam jest szansa. Na tą chwilę mamy 2 1-milionowe, 3 300 tysięcy i tak jak mówię, no tutaj mamy tą opcję, że słuchajcie, no nie dropnie nam innych niż jelly petów, więc tracimy te 2,5 milionowe pety, no ale mam nadzieję, że dzięki temu mamy tutaj większą szansę, żeby coś ciekawego zdobyć. Dwa kolejne 2,5 milionowe, słuchajcie, mamy załatwione i już patrzymy sobie dalej, mamy tutaj po milionie, po 300, po 100k, także zobaczymy jeszcze te dwie, potem resztę sobie odpalę na jakimś przyspieszeniu, żebyśmy tylko zobaczyli, co z tego tam nam, słuchajcie, pójdzie. To jest czwarte, ostatnie, piąte zrobimy razem, albo nim, słuchajcie, zrobimy, albo dobra, robimy, okład wpadnie mi 500 milionów, kupimy sobie ostatniego upgrade'a i co tutaj mamy? 2,5 i 2,5 miliona, więc jest słabo. W ogóle 500 nam się nie pokazuje, tylko nam dochodzi do 4, a jest, dobra, jest 500, więc kupujemy ostatniego upgrade'a, mamy już teraz wszystko, mamy minus 0. Tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, mały przewijacz, ja sobie odpalę teraz, zobaczymy, ile no zaryzykuję, stracę wszystko, weźmiemy 25 tych, 25 tych, 25 tego, 25 oczywiście rainbowów i 25 goldów i no mam nadzieję, że spotkamy się zaraz przy jajeczku. Dobra, i słuchajcie, niestety totalnie nic nam nie poleciało, poleciał nam jeden pet na 25 milionów, jego wartość to jest 10k. Jesteśmy na pewno mega, mega stratni, ale dobra, jeszcze póki mamy szybko te potki, dobra, szybko sobie dopalimy jeszcze tą jedną potkę, bo one są strasznie krótkie, mają tylko 6 minut. Odpalimy sobie wszystkie inne, czyli teraz tak, zostało nam 7 tych, odpalam sobie 7 tych, słuchajcie, odpalamy sobie 39 tych, więc no będziemy musieli sobie odpalić jeszcze troszkę tych innych potek, odpalamy sobie, dobra, no nie będzie 50, najwyżej nam tam zostaną. I tak mamy ich trochę w zapasie, także słuchajcie, odpalamy sobie 25, 50 tych i 50 goldów. No i zobaczymy sobie teraz porównanie między tylko 10-milionowymi, jeszcze sobie jedną tą na końcu dopalimy, a wszystkimi innymi, czyli około 40 potek. Mam nadzieję, że spotkamy się za chwilę przy jajeczku. A pamiętajcie, póki co zapraszam na Discorda. Od dzisiaj robimy już wieczorem pierwszy konkurs, będą konkursy z Pets Go i z Pet Simulatora. Dokładnie to giveawaye. Będziemy rozdawać wszystkie pety, te, których nie używam. Mam nadzieję, że właśnie teraz. Także zostańcie do końca odcinka, zobaczymy, czy poleci nam coś fajnego, co będziemy mogli spokojnie oddać. Także zostańcie, czekajcie i zobaczymy na końcu, co mamy dzisiaj do rozdania. Teraz ja na chwilę znikam i mam nadzieję, że za chwilę widzimy się przy jajeczku.
Dobra, słuchajcie, mamy tutaj pierwsze przeniesienie, to jesteśmy jeszcze w trakcie otwierania jelly. Niestety chyba to nie będzie huge, ale będziemy mieli jednego na 100 milionów, więc już jakaś tam myślę, że to wartość będzie. Zaraz sobie zastopujemy dalsze otwieranie, zobaczymy sobie z ciekawości, jaką to ma wartość. Jednego już raz miałem na samym początku update'u pierwszego, sprzedałem go za 150k, myślę, no teraz to poszło jeszcze bardziej w dół. Ja go miałem, to ich było chyba kilka tysięcy, nie wiem, nawet może nie kilka, z półtora, 2000, nie pamiętam dokładnie. Sprzedałem go za 150k, na tą chwilę on jest warty 56k, jest ich już 143 tysiące. Ale słuchajcie, pomyślimy może i on trafi do Was do nagrody. Mi jeszcze zostało troszeczkę, bo zostało nam 33 potki po 2,5 miliona i zostało nam, słuchajcie, gdzieś tu powinny być te nasze inne poteczki, te 10-milionowe też jeszcze raczej gdzieś są, ale już teraz mi się nie chce szukać. Także mam nadzieję, że a nie, już nie mamy. Zostało nam ostatnie 33 potki zwykłe. Także zobaczymy sobie teraz, co nam zwyknie, no, z 32 petów. Także zobaczymy potem, co jeszcze rozdamy. Także mam nadzieję, że jeszcze przy tych 2,5 milionowych też zobaczymy się za chwilę przy jajku. Ledwo kliknąłem pauzę, <laughs> automatycznie mnie przeteleportowało. Niestety szybko się otworzyło, więc nie będzie to niestety huge. Jest to pet na 100 milionów, Ancient Dragon, którego sobie na pewno z chęcią oddamy. Dobra, ale mamy tych potek jeszcze 30, więc ja znikam i mam nadzieję, że jeszcze chociaż z raz się zobaczymy. Dobra, słuchaj, minęło z 5, 7 może jajek otwierania i mamy już z powrotem jajko. Niestety otworzyło się one też troszeczkę za szybko. Wpada nam pet 1 na 185 milionów, więc mamy coś znowu kolejnego konkretnego do rozdawania, więc zostajemy dalej do końca odcinka. Jeszcze mam tych potek, nie wiem ile, ale gdzieś mi tutaj zsiąkły. 23 sztuki, także zobaczymy się, mam nadzieję, że jeszcze i zobaczymy na końcu, co tam ciekawego mamy, słuchajcie, do rozdania. Dobra, słuchajcie, przenosi nas kolejny raz. No miejmy nadzieję, że tym razem te jajko pokręci się trochę dłużej, ale no niestety nie i nie tym razem też tego nie będzie. Jest to pet 1 na 69 milionów, więc no tych mamy naprawdę całkiem sporo, więc no czekamy na coś lepszego. Jeszcze mam nadzieję, że będzie szansa. Znikam na sekundkę i zobaczymy za chwilę, co będzie dalej. Dobra, słuchajcie, widzę, że event razy 5 lat robi robotę. Fakt, że no niestety nie chce dać nam huge'a, ale nas częściej do tego jajka jednak faktycznie przenosi. Mamy pecika jednego na 90 milionów. No, ale ten event 5 razy luck plus to wszystko, plus moich 1,5 miliona zakręceń, no mogłoby nam w końcu oddać huge'a. No ale dobra, zobaczymy. Jeszcze mamy chwilę szansy, jeszcze chwilę tych potek zostało. Ja na chwileczkę jeszcze znikam, bo 12 potek nie będziemy aż tak mega przeciągać.
Dobra, i jeszcze udało nam się raz przejść do jajka. No ale to jajko znowu zbyt szybko się otwiera. Znowu nie chce nam dropnąć żadnego huge'a. Leci pecik na 125 milionów, więc będzie co kolejnego fajnego do rozdania. Niestety nam tutaj już tego wiele nie zostało, bo zostało nam 7 sztuk. Dobra, ale jeszcze znikniemy na chwilkę, jeszcze jakaś tam nadzieja jest. Dobra, i jednak się udało jeszcze raz tutaj przedostać. No może tym razem, ale no nie, niestety nie. Jeszcze nie widziałem, jak ten huge się otwiera, więc bardzo bym chciał zobaczyć. Tym razem leci nam, słuchajcie, pet 1 na 80 milionów. Zostało nam 3 ostatnie, więc może się już tam nie będziemy rozłączać. Zostanę chwilkę z wami, może coś tutaj nam się jeszcze pokaże. Póki co możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, wpadajcie na Discorda. Od dzisiaj będziemy mieli codziennie jakiegoś giveawaya albo z Pets Go, albo z Pet Simulatora, także ja tych petów staram się zbierać coraz więcej i więcej, żebym mógł coś wam rozdawać. Fajnie jakby tutaj Big Games pomyślał i poprzesuwał to wszystko do góry. Teraz leci nam Rebirth, słuchajcie, i niestety została nam jedna potka na 2,5 miliona i jedna potka na milion i to by było, słuchajcie, na tyle na dzisiaj. Mogliby troszkę te tutaj wyniki, cyfry, to wszystko podsunąć do góry trochę, bo jest na to miejsce, bo nie widać, ile tego tak dokładnie jest. Dobra, słuchajcie, no i ostatni milionowa potka, z której nam no nie leci nic ciekawego, nic mądrego. Teraz zostało nam kilka tych blazingów i tak dalej, ale to już nie będziemy tutaj na to czekać. Jak to wygląda na tą chwilę? Wygląda to tak, że mamy dwa luźne pety po 185 milionów, na 125, na 100, na 10. Mamy tych petów naprawdę dużo. Jeżeli takie pety Wam się przydadzą, zapraszam na Discorda, będziemy coś tam na pewno sobie, słuchajcie, działać. Ja zbieram dalej potki, następny odcinek sobie zrobimy z tych skrzyneczek, bo już mi się ich strasznie dużo uzbierało. Także widzimy się już niebawem. Póki co dzięki bardzo i do następnego. Cześć.